Witam Was w kolejnej zapowiedzi. Przed chwilą widzieliście jeszcze urywki z czasu, kiedy było pięknie biało na zewnątrz, kiedy padał śnieg. To było chwilę temu, no a teraz już tego śniegu tak niewiele zostało. Zresztą za chwilę na końcu tego odcinka jeszcze Wam pokażę. No ale tak to jest. Święta jak zwykle będą nie białe, tylko szare. Ale co zrobić? Taka jest ta pogoda. Przychodzę do Was jak zwykle z zapowiedzią nowego odcinka, który pojawi się, wiadomo, w sobotę o godzinie 16 na moim kanale. I będzie to bardzo tragiczna historia, historia pewnej rodziny. I sprawa, o której Wam opowiem, będzie naprawdę przerażająca, szokująca. Wiadomo, szczegółów Wam nie zdradzę, nie chcę Wam mówić, kto kogo zamordował, co się w ogóle stało. Zresztą sami ostatnio pisaliście w komentarzach, za które Wam bardzo dziękuję, że nie chcecie wiedzieć właśnie już w tytule nie chcecie, by było to zdradzone, czy też w takiej zapowiedzi, kto jest sprawcą właśnie, kto ofiarą. Chcecie, żeby pozostała taka tajemnica i chcecie się tego dowiedzieć z odcinka dopiero, więc ja nie będę Wam zdradzała w tych zapowiedziach, co dokładnie wydarzyło się, tylko co nieco Wam mogę powiedzieć. Więc teraz powiem Wam tylko tyle, że dotyczy ona pewnej rodziny. Nie wiem, czy już tą historię oglądaliście. Dowiecie się w sobotę, jeśli zajrzycie na mój kanał. Myślę, że nie jest ona jakoś tak bardzo znana, więc spodziewajcie się czegoś nowego. No i tak jak mówię, bardzo tragicznego i szokującego.
Tak więc zapraszam Was bardzo, bardzo do oglądania tej historii, tej sprawy. Zresztą dajcie znać, czy Wy lubicie takie na przykład sprawy, które dotyczą rodzin, gdzie na przykład dana osoba z rodziny, czy tam syn powiedzmy morduje kogoś z rodziny lub całą rodzinę, czy córka, czy ojciec, czy matka, czy może ktoś obcy na przykład powiedzmy, że napadł na daną rodzinę i ich zamordował. Czy lubicie takie sprawy, że na przykład doszło do jakiegoś włamania do domu i rodzina zginęła lub niektóre osoby z rodziny? Dajcie znać, czy lubicie historie, które dotyczą właśnie rodzin. Jestem ciekawa właśnie tego zdania. Zresztą mam więcej na oku takich spraw, ale nie wiem, czy będą Wam się podobały, czy Wy lubicie takie oglądać, więc dajcie mi tutaj znać. Jeszcze Wam, co mogę Wam powiedzieć jeszcze, że na święta też szykuję dla Was bardzo, bardzo szokującą historię i myślę, że wiele osób jeszcze o tej sprawie nie słyszało. Ja wcześniej o niej nie słyszałam. Zresztą ona nie jest taka, wiecie, jakaś bardzo stara, ponieważ finał tej sprawy miał miejsce w 2022 roku, więc nie jest to, wiecie, już jakaś przedawniona, stara sprawa, ale jest naprawdę szokująca. Jeszcze jej nie ukończyłam, ponieważ, wiecie, trochę zajmuje czasu zbieranie informacji, ale myślę, że na święta pojawi się. No, o ile YouTube mi nie zablokuje tej sprawy i nie zablokuje mi zarabiania na tej sprawie, bo tak też może być i po prostu jeśli mi nie zdąży sprawdzić, czy będę mogła zarabiać, to wtedy będę musiała przesunąć publikację na jakiś inny dzień, a na za tydzień coś innego wykombinować. Ale mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. Bo wiecie, ten odcinek, który ostatnio oglądaliście, no to on nie zarabia, ponieważ YouTube mi wyłączył zarabianie. Kiedy go dodałam na kanał, a dodałam go kilka dni przed tym, zanim wy go widzieliście, no to wtedy włączył mi zarabianie. Ale w dzień, czyli już w sobotę, kiedy on stał się publiczny, to YouTube mi wyłączył to zarabianie. I tego najbardziej nie lubię, bo gdyby mi wyłączył to zarabianie w momencie, kiedy bym ten film dodała na kanał, to jeszcze miałabym szansę na to, żeby dać go do sprawdzenia i może zdążyłby mi go YouTube sprawdzić I wtedy możliwe, żebym zarabiała na nim. Ale teraz w tym momencie, jak on mi wyłączył zarabianie w dniu, w którym on został, wiecie, upubliczniony, no to co z tego, że dałam go do sprawdzenia, jak on go nie zdąży sprawdzić, bo on go sprawdza przeważnie kilka dni, czasem jeszcze dłużej, zależy, nie ma żadnej reguły. Różnie to trwa, tak więc nawet jak go mi sprawdzą, no to on już niewiele zarobi, no bo wiecie, kto chciał go obejrzeć, to obejrzał go już na początku, więc on po prostu nie zarabia, więc szkoda. To tak, jest to smutne, bo to tak jakbyście, wiecie, pracowali, chodzili do pracy, wykonali właśnie jakąś robotę, no i nikt by wam za to nie zapłacił. Tak więc poświęcacie swój czas. Mimo to, że to bardzo lubię, no to wiadomo, jest to smutne, kiedy YouTube wyłączy całkowicie zarabianie. Tak bym właśnie pracuje się, ale za darmo. I nie wiem, czemu tak po prostu robi. Są dużo bardziej straszne rzeczy na YouTubie, które nie powinny na przykład zarabiać, ale im się pozwala. Powiedzmy jakieś przekleństwa, czy alkohol, promowanie alkoholu, przekleństwa, jakieś inne rzeczy. YouTube traktuje w kategorii takiej rozrywkowej, jako zabawę i dlatego też pozwala im zarabiać. A na takich kanałach, powiedzmy właśnie kryminalnych, często jest tak, że to zarabianie wyłącza. Kiedy tutaj jest pokazywana prawda, historie są prawdziwe. No i te historie też są pouczające, ponieważ wiele osób może różne wnioski z nich powyciągać. Też się można wiele nauczyć. No ale tak niestety jest. No i to chciałam Wam powiedzieć jeszcze. Mam nadzieję, że zajrzycie na mój kanał w tą sobotę, czy też w inny dzień. Obejrzycie odcinki. Jeśli jakichś jeszcze starszych odcinków nie widzieliście, to też zapraszam Was. Jak ktoś nie subskrybuje, to proszę bardzo, zróbcie to. Bardzo mi na tym też zależy. No i dziękuję Wam bardzo za wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. No i oczywiście widzimy się w sobotę. Ja jeszcze Wam teraz pokażę mojego łobuziaka przez chwilkę. No i to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Chodź. Chodź. No idziemy z łobuziakiem w swoje ulubione miejsce. Widzicie, że śniegu już prawie w ogóle nie ma.
Ale no co, za to nie poradzimy, ale wszędzie jest tak, wiecie, mokro teraz. No i tak nieciekawie. Wolek jest troszeczkę przymrożony, delikatnie oprószony śniegiem, żeby i jak słońce jeszcze świeci, wtedy jest najfajniej. No ale mamy taką pogodę, jaką mamy. No nie buziaku mały? I czekasz już z patykiem? Chcesz się pobawić? Przynajmniej teraz tutaj się może bawić, bo wcześniej jak było dużo śniegu, to <laughs> nie dał rady. Ale uwielbia, uwielbia śnieg. No nie? Już sobie leżał? No, jesteśmy z moim psiurkiem na spacerku. Oczywiście zostawił patyka i chce, żebym mu go rzuciła. Więc już. Już, maluchu. Już, maluszku, chodź. Już ci rzucę, już. Już. Siad. Czekaj. Do mnie. Super piesek. Super. Super piesek. Daj głos. Szukaj.